1000 subskrypcji. Jestem szczęśliwa. Na początku dzisiejszego filmu chciałam Wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że tak dużo osób ogląda mój kanał. 1000 oglądających, 1000 subskrybujących, bo może nie wszyscy oglądają wszystkie filmy, ale 1000 subskrybujących. Nie przypuszczałam, że kiedykolwiek osiągnę tą liczbę. Dla mnie to jest bardzo, bardzo dużo. Cieszę się bardzo i naprawdę wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że moje filmiki są dla Was przyjemne do oglądania, że mogę się z Wami podzielić moim życiem tutaj na wsi i że z przyjemnością gościcie u mnie w ogrodzie. Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. Zapraszam większą liczbę osób jeszcze do oglądania, a tych, którzy regularnie oglądają mój kanał, szczególnie mocno i gorąco ściskam. Oglądajcie moje filmiki, bardzo będę szczęśliwa. Zapraszam na kolejne, bo dla Was i też i dla siebie kręcę te codzienne sprawozdania z mojego życia na wsi, z życia naszego, mojego Romka, mojego psa Ramzesa, moich kurek i mojego koguta Stefana. To wszystko to moje życie. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Zapraszam i gorąco, gorąco pozdrawiam. Do następnego filmu, do następnych filmów i mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej.
Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Jak słyszycie, pada. Wczoraj jedynie dzień był bez deszczu, a dzisiaj od rana znowu leje. Chyba nie muszę komentować, jaki jest mój humor od samego rana. No ale co zrobić? Mogę sobie przyjść tylko do tunelu i popatrzeć, jak pięknie kwitnie tutaj cukinia. O, i tutaj widać wyraźnie, jaka jest różnica między męskim kwiatem a żeńskim. Wyraźna różnica. I zobaczcie, tutaj ta cukinia ładnie rośnie. Tamta cukinia zgniła niestety. Nie wiem dlaczego ta malutka. Ale ta może ładnie urośnie. No i tutaj mamy drugi kwiat i tu będzie się, o, już się nawet kształtuje następna cukinia. Chociaż tutaj troszeczkę radości, bo jak na razie do tej cukinii dolnej nie dobrały się ślimaki. Ona jeszcze troszeczkę podrośnie i po prostu ją zetnę. I taką młodziutką sobie zjemy. Ślimaki jak ślimaki, wiadomo, są. Nie ma co już o tym rozprawiać. Bardzo ładnie rosną te papryki, tylko że one rosną bardzo do góry. Bardzo do góry, nie rozkrzewiają się, ale to mi nie przeszkadza. I wiecie co? Urosła tutaj jakiś grzyb. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem pieczarka. No ciekawa jestem, skąd się wzięła. Widocznie w mojej ziemi była. U nas na działce, u nas w ogrodzie rosną pieczarki. Więc być może muszę zbadać, czy to faktycznie pieczarka, bo są takie podobne, też trujące grzyby, podobne do pieczarek, więc nie wiadomo, ale zobaczymy. Tutaj mam już taką ładną papryczkę. Ona nie będzie pewnie już większa, bo krzaczek jest maleńki, a papryka nawet <laughs> dosyć spora, jak na taki maleńki krzaczek. Już tutaj na tych krzaczkach są papryczki i tutaj na tych, tu gdzieś widziałam na tej czekoladowej, o, już się robią też o, widzicie, jest tutaj malutka. Także z niecierpliwością czekam Z niecierpliwością czekam, bo chcę koniecznie spróbować, jaki będzie smak tej papryki. No nic, dzisiaj nic nie ma do roboty w ogrodzie. No bo jak taka pogoda, to wiadomo. Jeszcze powiem Wam coś w małym tunelu. Nie optymistycznego wcale. Pokazywałam Wam ostatnio, że pięknie po całym rządku, cały rządek był piękny bazylii sałatowej. I zobaczcie, nie ma wcale. Chwasty zostały. Chwastów one nie jedzą, ale bazylię zjadły. Wszystko, dosłownie wszystko. Tutaj ostała się tylko jedna maleńka. Jeszcze wczoraj tutaj było, bo widziałam kilka, a dzisiaj już nie ma ani jednej. Ani jednej. A cała ta skrzynia była tutaj, równiutko, tu jest jedna. Cały rządek był i tu cały. Tak się cieszyłam. I tutaj też. Tutaj też był cały rządek. Tak się cieszyłam, że będę miała, że wszystkie tak ładnie wykiełkowały. I niestety. No nie przypuszczałam, że bazylię też lubią. No ale i tak bym nic na to nie poradziła. Ale zobaczcie, zostawiły chwasty, no. Chwasty zostały. Pomidorki ładnie rosną. Pomidorki już się tutaj zawiązują. Zobaczcie, malutkie są. No i tutaj, o tutaj bardzo ładnie już. Musiałam wczoraj popodwiązywać, bo już te pędy się chciały przełamywać. Tutaj. Także pomidorki ładnie rosną i pomidorków będzie nawet całkiem sporo. Na szczęście widzę odpukać, że ślimaki liści pomidorowych nie jedzą. Jakoś nie wchodzą na pomidory, na szczęście, więc może i nie dobiorą się do kwiatów i do pomidorów. No miejmy taką nadzieję na razie. Zobaczymy. Tu w ogóle nie było w tym tunelu ślimaków. Dopiero od niedawna. Od kilku dni się tutaj przeniosły. No nic. Tyle moich żali i narzekań znowu od samego rana. Jeszcze pokażę Wam, jak ładne jabłuszka rosną chociaż.
Ile znowu będzie jabłek. No, jabłonki pięknie kwitły, więc jabłek będzie sporo. Zobaczcie, ile tam jest wszędzie. Chociaż to dobrze. No a tak to co? Mogę sobie tylko pooglądać i tyle. I iść do domu. No bo tak jest mokro, że w ogóle. Dobrze, że te truskawki zebrałam po tym deszczu przedwczoraj, bo... Czy w sobotę? Nie pamiętam już, czy w poniedziałek. <laughs> W każdym razie między jednym deszczem a drugim zebrałam resztę truskawek, które jeszcze dało się uratować przed pożarciem, które jeszcze były takie dobre do zbierania, bo teraz no to już by się nie dało. Bardzo pięknie, zobaczcie, bardzo pięknie rośnie dynia, która już tutaj jest smakowita dla ślimaka, ale jeszcze nie kwitną. Jeszcze nie widzę, żeby... O, tu będzie miała kwiat. Będzie miała, widzę tam. Jest. O, i tutaj są, patrzcie. Także są. Mam nadzieję, że zakwitną. No, oby się w końcu... O, tutaj. No będą, będą. Tamte są mniejsze i nie wiem, czemu nie chcą rosnąć. Zobaczymy. Ale nawet jakby była tylko ta jedna, ona tutaj i ta druga. Zobaczcie, tutaj aż się na fasolkę i tutaj się przyczepiła do tych drutów. Ale to nie szkodzi. Fasolka już na samą górę wyszła, aż do jabłonki. Aż do jabłonki wyszła, tam już jest na górze. No, a tutaj nie wiadomo czemu liście zjedzone na górze. No ale ona już teraz to sobie już da radę, fasolka, bo jak już jest taka duża, to już pójdzie w górę. No dobrze. Kurki mokną. Mokro już mają, mimo że są, że plandeki założone, to już to przecież tak to wszystko przemoczone. A co tutaj w warzywniku, no. Posiałam te wszystkie sałaty, ale nic nie wschodzi na razie. Nie wiem. O, są. Jest sałata rzymska. Wyszła, ale czy ona przetrwa? Nie wiem. Nie wiem, czy przetrwa, czy nie zostanie zjedzona. O, i tutaj, patrzcie. Red Salad Bowl też wychodzi, ale nie wiem czemu tylko tutaj.
A tam nie. No to nie. Nic. A tutaj jeszcze te na razie nie. No nie wiem, czy one przetrwają, naprawdę, wiecie. Nie wiem. O, i tutaj też jest sałata Dore de Princeps, no. Ale czy nie zostaną zjedzone, nie wiadomo. Nie ma co przykrywać, nie ma co okrywać, bo one i tak pod spód wchodzą, i tak z ziemi wychodzą, więc nie ma co. Tutaj buraczki. No buraczki liściowe jakieś też widać, o, tutaj są. Czy przetrwają, zobaczymy. Rzodkiewka ładnie. Rzodkiewka ładnie rośnie. Może rzodkiewki nie lubią ślimaki. Oby, bo ja lubię bardzo. Sałata pekińska, kapusta pekińska ładnie rośnie. Zawiązała główki, ale już z tych główek wychodzą kwiaty. No i białe kapusty ładnie rosną, ładnie zawiązują główki, no ale widzę, że są jednak troszkę pojedzone. No zobaczymy. Czerwona też, no żeby zrobiło się ciepło, to to wszystko by rosło. I wiecie co, że to brokuły nie są brokuły, tylko jednak nie dali mi brokułów, tylko kapustę włoską. I mam teraz tutaj tyle kapusty włoskiej, ale nie szkodzi, bo ja lubię kapustę włoską. No i cukinie, no cukinie rosną jak zwykle dobrze. No i fasolki rosną bardzo ładnie przy wszystkich podporach, ale ja sobie dopiero uświadomiłam wczoraj, że ja mam tutaj bez tej kratki nie zrobiłam, bo jeszcze wtedy dopiero siałam. Tam zrobiłam, bo tam już kiełkowały, a tutaj nie mam, a one już chcą się piąć. Więc dzisiaj jak przestanie padać chociaż trochę, no to będę musiała szybko wziąć drut i przyjść tutaj, otrząsnąć z deszczu tą podporę i robić kratkę, bo one już chcą się piąć. No zupełnie, zupełnie przeoczyłam to, że ja okratkowałam sobie tylko tą jedną kratkę. Tutaj pięknie. Tutaj pięknie ta fasola. Lepiej niż tam w dyniach. No i cukinie ładnie. Cukinie już chyba nie zaatakują liści, ale zobaczymy, czy nie będą atakować owoców. To znaczy cukinii, czyli warzywa. No dobrze.
Ziemniaki powoli zaczynają brązowieć, więc nie wiem, czy doczekają, czy nie złapie ich zaraza, bo wyglądają bardzo marnie. A jak zaczną już takie robić się no, brązowe, to już trzeba będzie to ścinać. No bo żeby mi nie przeniosło się to na pomidory. Trzeba będzie pomyśleć. O, tutaj sobie jakiś zajada. Także to była prognoza pogody, narzekanie na ślimaki i przegląd mojego warzywnika. Co będzie w ciągu dnia, zobaczymy. Ale zobaczcie, ile orzechów jest. Ile już orzeszków na leszczynie. Ale będzie miała znowu wiewiórka co zbierać. Ale piękne. O ile tam u góry jest. No, leszczyna nasza to zawsze daje tyle orzechów. Zobaczcie, jakie piękne. Jakie piękne orzeszki. I ile ich jest już. No, niedługo już będą buszować tu wiewióreczki. Już będą zbierać na zimę orzechy. Ale jest tego. Ale jest. Super, super. Będziemy zbierać kto więcej i szybciej. <laughs> Ale jeszcze troszeczkę trzeba poczekać. Jeszcze troszkę. Ale jest sporo. Sporo, jak zwykle co roku. Super ta leszczyna jest naprawdę piękna, wielka i ma mnóstwo, mnóstwo orzechów. Ale wszystko mokre. Wszystko mokre. No tutaj. A malinojeżyny chyba już są piękne, dojrzałe. No, zobaczcie ile. Ostatnio jak zbierałam, to było malutko. Ojej, chyba muszę przyjść i zebrać je. Bo szkoda, przy tym deszczu to one, ojejku, ale dojrzałych. Na szczęście na samej górze nie ma tak dużo. No więc idę, chyba będę w tym deszczu zbierać. Zobaczcie, naprawdę są piękne. Takie duże. No właśnie malinojeżyny mają to do siebie, że mają bardzo duże owoce. Zobaczcie, tutaj, tutaj wszędzie, o, bardzo piękne, duże owoce. Zbieram, bo szkoda mi, żeby tak nasiąknęły wodą. No, zobaczcie, jakie piękne.
Przy okazji pozbieram jeszcze maliny, których pełno już tutaj znowu dojrzało. Zobaczcie, ile już mam w miseczce. No bo szkoda, bo to wszystko już opada, tak dobrze jest dojrzałe. Troszeczkę się uzbierało, zobaczcie. Coś z tego będzie, no szkoda. Szkoda, że nie można iść do lasu i dozbierałabym sobie znowu borówek. I znowu sobie tutaj zrobiła następny słoiczek dżemu. Bo widzę, że poziomki też już są czerwone, można dozbierać. No ale nie da się, bo jest tak mokro i cały czas pada. Ale jak nie ma borówek, to z tej małej ilości jeszcze dozbieram poziomek. Zrobię sobie malutki słoiczek znowu takiej pysznej galaretki, tym razem malinowo-poziomkowej. No i dozbierałam poziomek. No i prawie cała miseczka jest. <laughs> Wszystko mokre, ziemią pobrudzone. No niestety. W ogóle nie zanosi się na jakąkolwiek poprawę. I mówili, że i wczoraj w mapach pogodowych było, że dziś ostatni dzień deszczu i od jutra już miało nie być, przynajmniej przez tydzień. A tu już pokazują, że jutro też ma padać cały dzień. Więc tak to wygląda u nas. Jak tam lilie, rozwija się coraz więcej pięknych lilii. I nawet nie można sobie tu posiedzieć, żeby popatrzeć na nie. No, patrzcie, jaka piękna żółta się rozwinęła. Tutaj te czerwone i te kremowe. Ile tych kremowych jest. No i tutaj rozwinęła się jeszcze piękna różowa. Proszę. Są pouszkadzane, widzicie, tutaj zjedzone listki, ale to nie szkodzi, no trudno już, co zrobić. Ale ta ma piękny kolor. No, tu będzie pomarańczowa chyba, o ile widać po pąkach. I tutaj kremowa. Najwięcej mam tych kremowych. No, tutaj zobaczcie, róża. Mam nadzieję, że się nie złamała. Patrzę. Chyba nie, ale trzeba ją koniecznie przymocować tutaj do czegoś, bo się złamie. Na razie ją tak zaczepiłam jedną o drugą, ale koniecznie muszę przynieść tutaj coś, jak tylko przestanie padać, jakąś podporę zrobić, bo nie zdążyłam po prostu. No, pięknie, pięknie lilie się rozwijają. Śliczna jest tak żółta, ta właściwie taki pomarańcz to jest.
Tutaj się rozwija coraz więcej lwich paszczy. No tak by sobie człowiek posiedział wśród tych kwiatów. No ale nic. O, widzę, że już mieczyki będą kwitły niedługo. Już są pąki, co mnie cieszy, ale te tu w doniczce, o, patrzcie, mają, bo już myślałam, że nie będą kwitły. O rany, nie zauważyłam, że wypuściły takie długie pąki tutaj, takie długie pędy. Ale nie wiem, czy wszystkie, w każdym razie będą jakieś. Zobaczcie, jak tutaj moje funkie zakwitły pięknie, mimo że tak deszcz tu na nie leje. Ta ma taki piękny biały kwiat. Właściwie trzy tutaj są, cztery nawet pędy kwiatowe. A ta ma takie zupełnie inne, takie bardziej do góry i takie lekko wrzosowe. Przyszłam tylko kurkom dać jeść i zobaczcie, jak tutaj w kurniku napadało. Przecież zobaczcie, non stop leje i już tutaj cała jest woda. Cała woda już tutaj wszerz woliery nawet, mimo że jest zadaszenie, bo tutaj z boku tyle napadało, że już to płynie. Płynie po prostu przez wolierę. Równiuteńko cały czas leje, no cały czas. Także ja nie wiem, co to będzie. Cały czas. I końca nie widać w ogóle na mapach, nie pokazuje, że przestanie, więc nie wiem. Nie wiem, no po prostu tragedia. No nic. Ale ogórki rosną, ogórki rosną w oczach po prostu przy tej pogodzie. Ciepło, mokro. Piękne, piękne naprawdę. I bardzo żałuję, że nie zrobiłam tych podpór tutaj jakichś chociaż takich niskich. No ale nie przypuszczałam, że będą aż tak piękne te ogórki. Z tego, co wyglądało to, że w ogóle nie będzie. A tu się okazuje, że takie piękne rosną. No zobaczymy. A ja znowu wyszłam. Jak widzicie, ja nie mogę usiedzieć w domu, mimo że deszcz pada. Ale no do kurek muszę wychodzić, czy chcę, czy nie chcę, no to muszę. Teraz przyszłam sprawdzić, czy może już poszły do kurnika, bo jest tak już szaro się zrobiło, ale nie, jeszcze nie.
Ach, idę tutaj na moje łąki kwietne, na moje prerie, które tak zaniedbały się znowu przez ten deszcz, przez tą pogodę. Zobaczcie, wszystko się położyło. Tutaj szkoda, bo ten tak pięknie, zobaczcie, i to już wszystko leży. Wszystko leży. Chciałam sobie troszeczkę nasion wziąć, no ale jak nasion wziąć, jak mokre. No, trawy pięknie do góry poszły. Ale koniecznie jest tutaj obciąć wszystko, a nie da się, bo jest tak mokro. A oczka tego to w ogóle nie widać już, tak zarosło. No ciekawa jestem tego astra. Tutaj już niedługo będzie kwitł. No ale to wszystko się kładzie, on się też przechylił. A on powinien w ogóle taki być i zaraz on mi się zaraz złamie przecież, bo on się położył po prostu. Nie, no załamię się chyba z tego wszystkiego, <laughs> wiecie, już nie mogę patrzeć na to. Nie mogę patrzeć. Wczoraj taki ładny dzień była jakaś nadzieja, że się rozpogodzi, że już będzie ładnie, a tu dzisiaj od rana deszcz. No zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Nawet te szczecie już się pochylają, takie napompowane wodą. No nawet nie da się nic oczyścić tutaj z tych przekwitniętych. O, nawet się przymiotno już położyło. No wszystko, wszystko się kładzie. No nic, no. <laughs> Widzicie, ostatnio to macie ze mną samo narzekanie. No wczoraj nie narzekałam, bo wczoraj było słońce. Ale tak to ostatnie dni to samo narzekanie. No ale nie narzekalibyście, jakby ciągle był deszcz? No. Nie można wyciąć tych wszystkich przekwitniętych kwiatów, tych łubinów, tych innych tu, które już, tych goździków, które poprzekwitały. No nie da się. Nie da się po prostu. No nic, to na dzisiaj tyle. Idę do domu. Już niedługo 20 i co? I dzień minął. Nic dzisiaj nie zrobiłam. Kompletnie nic w ogrodzie. Tylko pochodziłam trochę i ponarzekałam. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro w ogrodzie pod szumiącą lipą. I trzymajcie kciuki, żeby przestało padać.